Witajcie, siemaneczko, z tej strony Szymszon Gaming. E, Dzisiaj witam Was już w czwartym odcinku kursu do InDesign C S cztery. E, Dzisiaj em, zrobimy jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej gazet. <laughs> Tak. E, strony dodajemy sobie nowe. Tutaj ogólnie na niej będziemy teraz sobie pracować, tak. I jeszcze jedną dodam. O, tak. Załóżmy, że tak jak w pierwszym, w trzecim odcinku mówiłem, że będzie to akurat gazeta o sporcie, więc klikamy plik, umieść, wybieramy sobie jakieś zdjęcie. Znowu was przepraszam, bo mnie zawsze przy nagrywaniu tak mi myszka śmiesznie miga. E, załóżmy mm, może no którekolwiek zdjęcie, akurat to jest moje gra, moje, akurat moja grafika kanału na YouTubie. Akurat tego użyję, bo nie mam czego innego użyć. Aha. Co tego nie jest większe, tak? Dobra, no nic. Zostawiam takie i tutaj mamy marginesy, więc sobie na przykład dociągamy. Teraz załóżmy, że chcemy coś napisać na przykład, więc zaznaczamy nasz tekst. Tak. O. Tak. Mm, no. O, tak. I teraz, tak jak um, pokazywałem w kilku odcinkach, e, w, chyba w pierwszym, czy drugim, czy trzecim, klikamy tekst. Um, czekajcie. Wypełnij tekstem zastępczym. Klikamy to. I nam tutaj takie zbitki literowe, które akurat e, tak pasują po prostu. Mm, więc tak, tutaj mamy to. Teraz załóżmy, że chcemy dodać kolejne zdjęcie, jakby to był taki clip art albo coś w tym stylu, więc jeszcze raz plik, umieść. Jakieś zdjęcie, tutaj wybiorę jakieś, jakiekolwiek, nawet to. Mm. Zdjęcie, gdzie jesteś? Halo? A, przepraszam. Teraz umieść.
To było na przykład to też. E. Teraz y, na przykład kolejne zdjęcie. Tam tak z nim się niechcący usunął, bo tam miałem po prostu zaznaczone to. Tak nie wolno właśnie. Przypadek nieuwagi, tak. Więc sobie takie zdjęcie można zwiększyć, zmniejszyć, na przykład coś takiego zrobić. Albo na przykład tak. I załóżmy, że to sobie tak przesunę. I coś w tym stylu, na przykład gdybyśmy sobie chcieli, załóżmy, mm, o, coś takiego, tak. To jest na przykład tak, jak są różne reklamy w gazetach, albo gdy tu się zmniejszy po prostu, załóżmy, to sobie kliknę i teraz na przykład o, mm, kolor i na przykład y, tutaj o, R G B. Można tutaj też zmniejszać w ogóle tego mm, jasność i wtedy byłoby po prostu mniejsze krycie tego. Um, tak. No, jeżeli chcecie wiedzieć, wiedzieć więcej, bo to jest akurat ostatni odcinek już z serii, no niestety, czwarty i ostatni, e, można kliknąć w okno pomoc i wejdziemy na stronę Adobe, gdzie nam pokaże wszystkie tutoriale. A więc na tym bym zakończył i no, to cześć!
Yeah.